Lukas Podolski nagrodą za Gauntlet z Powershotem. No myślę, że ludzie poza granicami Polski są załamani. Niemiec z ekstraklasy. Połącz to. Z kim? Wielkie nazwiska i nie tylko. A potrzebujemy wielkich nazwisk, żeby mi połączyć nową wczorajszą gwiazdę, czyli Parrot. Troy fucking Parrott. Dzisiaj jest debiutem. Benchuje Leo Messiego. Ile jesteśmy w minus już na Christo Stoiczkowie? To jest interesujące. Okej. Następne piętnaście k, ale to już piętnaście k do stu pięćdziesięciu k to już nie robi takiego wrażenia ani, ani bólu głowy, prawda? Witam Pawko, Kartel siema. Ważne mecze, bardzo fajnie. Kto jest w ważnych spotkaniach? Borussia Stuttgart, Barcelona Athletic, Lombardia Milano i Arsenal. Teraz jest Arsenal Spurs ten weekend? Derby Londynu? Coś fantastycznego, dobrze, że wracamy do poważnego męskiego futbolu. Nowy hero? Jest! Nowy hero! Cztery składy. osiem pięć, osiem sześć, osiem siedem i osiem siedem rating skład. Czyli całkiem dużo chyba. Jest! Są chłopcy. W tryplecie. Cordoba Iwan, Abedi Pele, ewentualnie Marek Hamsik. Robicie to? Iwan Cordoba to jest świetny stoper. O jaką genialnie presuje. Abedi Pele nie grałem ani razu, ale ma Rapida, jest lewonożny i chyba potrafi grać na lewym skrzydle. Taka alternatywa dla Rafini. No ma L P, no kurna, do cztery cztery dwa jak znalazł. Do cztery pięć jeden odpukać też. Agility genialne. O ten strzał mógłby być trochę lepszy. Prócz tego Incisivi, więc poda piłkę genialnie. Chyba że on na rynku jest trzy razy tańszy, ale to chyba niemożliwe, co? Abedi Pele kosztuje... Ale z S B C smakuje dużo inaczej, umówmy się. Z S B C smakuje zupełnie inaczej. Dajcie spokój. No dobrze. No dobrze, sprawdź. A, zapomniałem. Zapomniałem, że jest czwartek. Ustawiłem tytuł godzinę temu i zapomniałem, że jest czwartek, a w czwartek chłopcy są wynagradzani. Nagrody rivalsowe, dywizja elitarna, najwyższa możliwa, więc oby z marzeniami i do przodu. czterdzieści pięć k jest! O mój Boże! Załączmy licznik. Załączmy licznik, bo to jest, to jest kluczowe. Tydzień temu było absolutnie najgorzej, jak tylko mogło być. Chyba zarobiłem z siedemdziesiąt tysięcy monet. Teraz mamy już czterdzieści pięć k. Nie wiem, czy tydzień temu doliczyłem to, że dostałem trzydzieści, nie, czterdzieści pięć k w monetach, ale dajcie spokój. Jest player pick osiemdziesiąt sześć plus? Wow! To są genialne nagrody, stary. Są fenomenalne nagrody. Witam, Manek, dzień dobry, dobra, otwieram, nie gadamy, uwaga, z lewej strony. Banger goni banger. Uuu, Hume osiem cztery, to jest, to jest wielki początek, ale weźmiemy Marka Kuku Kukureję. Następny. Mogliby da- On, kurwa, dziesięć k był warty, ale jestem śmietnikiem. A, myślałem, że niewymienne, no. Pomyłka, od razu pomyłka. Uwaga, Marc-Andre Dunderschnitzel, Yuri Tielemans i Phil fucking Foden. Uwaga, lewa strona. Oj, świetnie. Katoto, oj, tragicznie. Wendy fucking Renard. Czekamy na wielkie rzeczy, uwaga! Ja pierdolka, Gnabry z takiej flary, no. Dumornay. Wezmę, czekaj, lepiej Gnabry'ego czy Gabriela? Informa lepiej, dobrze. W takim razie Serge Gnabry i niesamowity player pick, gdzie jest gwarancja walkoutu i zysku niemalże. Uwaga, środek.
Nico Barella, prawa strona. Colt Palmer, lewa strona. Wow! Wow! Zajebiście! Fenomenalnie wręcz, gratuluję, kurwa. Najwyższa liga w grze. Frajer goni frajera. Świetne player picki, gratuluję. Licznik. Co mamy? Świetnie. Zaccagni, świetnie. Ej, da się trafić walkout jeszcze? W nagrodach i nie tylko. Isco Zaccagni, bardzo też dobrze. Oj, karuzela się rozpędza. Mega paczka, paczka wymienna. Z walkoutem, uwaga. Mężczyzna na S O, potencjał skończył się. Ruben Dias. Ruben fucking Dias. On jest warty dziesięć ka, prawda? A nawet jeśli nie, to reszta paczki będzie warta po Quicksellu, więc doliczę sobie tą, e, tą dziewiątkę. Jest walkout. Znowu mężczyzna. Na N C, uwaga. O, Serhou Guirassy, to jest bardzo złe. Na pojedynczym walkoucie. Hej Witoś, to jest bardzo złe, że to jest walkout pojedynczy niestety. W środku Luka Magic. Kto jest najdroższy? Nie mam pojęcia. Mapi Leon? S P D. O Boże. Japonia. Reinders, a Reinders jest. Było to tego warte? Raczej nie. Czy bawiłem się świetnie? Tak samo jak zawsze. Ale spokojnie, bo jeszcze wraca alternatywa w postaci Road to Glory. Siadłem wczoraj w nocy po męsku na offstreamie i zagrałem swoje. Zagrałem swoje punkty, wbiłem tą trzydziestkę, więc są paczki, w największym sorcie są player picki. Rush Rival, czy skończę ten karnet? Skończę, jestem już na szesnastym poziomie, więc raczej na luzie. E, dywizja pierwsza, pragnę przypomnieć, konto Road to Glory, czterdzieści ka, mega paczka, player picki niesamowity i na samym końcu jeszcze banger w postaci osiemdziesiąt trzy plus T O T F, okej. Okay. Łapka w górę, na zdrowie i powodzenia. Za elitarną daje źle, to za Rivalsy w pierwszej lidze da dużo lepiej. Bruno Magic, Jan Oblak, nie jest dobrze, ale jest to jakiś fodder w kierunku ikony albo hero, bo ja tu na pewno hero'a i ikony każdej nie zrobiłem. osiem cztery podejście następne, uwaga. Konsekwencje jakie będą? O, event! O, Bernardo S- Uuu, kurwa, na duplikacie, ale fajnie! Podoba mi się. Bernardo Silva cztery na cztery. I co, da się grać? Na, na S P O? Na S P? Uwaga. Dobry dry... O, jaki dribbling, o jest. Totalny banger, bierzemy go w ciem... Wymienny! Jest! Jest! <laughs> Wymienny Bernardo Silva! sto pięćdziesiąt ka, no i co? I już jest pięknie. I pal licho te elitarne obciągane na main account. To jest właśnie to, czego my szukamy. Bernardo Silva. Ruben Neves dla zgrania. Alphonso Davies wymienny? On jest do ewolucji drogi. Dwa i pół kalc, fucking go baby! Dalej. Dalej będzie jeszcze lepiej. Koncentracja. Uuu! A, niestety. Dała nadzieję pani Spytę.
Spyta, to jest wymienne? Chyba to już nie będzie wymienne, więc ona battle na hatryku klasycznym. Olise pod zgranie, Dani Olmo z więzienia i Granit Xhaka. Niestety, to nie było najpiękniejsze, ale Bernardo Silva <laughs> uratował wszystko. I chyba będzie foder na ikonę w takim razie, a nawet jeśli go nie będzie, to trzeba będzie ikonę zrobić, kupić foder. Ale Rivalsy wczoraj dogrywałem tym składem, co był zbudowany na yy, poniedziałkowym streamie. Po tym jak uznałem, że zostaję trochę chudszym jokerem i będę grać tylko obrzydliwą metę. I powiem wam tak, to były najłatwiejsze Rivalsy w moim życiu, z nazwą składu idealnie pasującą, ale nie będziemy tak grać ligi weekendowej. Nie, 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 nie. Oni zaraz są wszyscy z powrotem wypieprzeni. I wracamy do łask. E, otwórzmy. Lewa strona, Team of the Week osiem trzy. Z walkoutem? Otóż nie. S P D. Uuu, Casemiro! Albo S B C, albo pierwszy skład. osiem dwa, pięć razy osiem dwa. Koncentracja? O ja pierdolka. Nie jest dobrze, a szkoda. Zabrali mi nazwy paczek. A więc paczka w ciemno. Wymienna. To cieszy. Co się stało? S P O. No i tyle. Jeśli razy siedem pięć plus. Bez walkoutu. Uuu, lu, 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 lu. Na sportowo i na zdrowie. Przed FUT Champions jeszcze jedna boska ikona wróci do składu.
Partnerem odcinka jest Secret Ball Mystery Boxy z koszulkami, czyli idealny prezent i na święta, a może nawet i dla samego siebie, żeby zaskoczyć się właśnie takim Mystery Boxem waszej ulubionej drużyny piłkarskiej i nie tylko. Sporo kategorii boxów do wyboru, z kodem BLACHU otrzymacie minus pięć procent przy zamówieniu. Link wrzucam wam w opisie, z pewnością znajdziecie coś, co przykuje wasze oko.
No, to się chyba robiło w ten sposób, bo za każdym razem, y, ostatnim razem y, była krówka i taka karteczka. Więc otwieram tu, po prostu będę patrzył na podglądzie. Uwaga! Czekaj, coś chyba zepsułem. Czekaj, jak to? Mogę to otworzyć w ciemno? No nie, nie, nie muszę, muszę sam tak sobie poradzić. A, bo zobacz, firma zrobiła progres i już nie ma jakiegoś kartonu z gówna, tylko teraz jest profesjonalna zaszetka. Jak moja babcia ma na lekarstwa. Proszę bardzo. To jest kurwa Borussia Dortmund? Nie. Co to jest? O! Widzę nazwisko! Isco! To jest Real Betis! Ej, chyba Colt! Myślałem, że jakieś gówno z Belgii. A to jest Isco Gonzalez. No fajne, nie fajne, bo ja nie wiedziałem, że oni taki herb mają w ogóle jakiś zastępczy. Zobacz ten herb. Widać ten herb? Takie coś. Betis. Rocznicę klubu czy co? Go next. Nie, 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 nie. <laughs> Tylko nie te warchlaki niemieckie. No pytanie jaka? Nie, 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 nie. No to nie jest domówka chociaż. Dobra, jakby była domówka, to by było dużo gorzej. To jest... Co to jest, Kubik? Moisture Management. Technical Fabrics? Nie, to chyba nie to. Chyba treningowa.
Jakiś boży herbik, proszę. Nie, no co to jest Marsylia? Greenwood na plecach. O, to dam matce akurat. A potem mi za... Nie, przepraszam. Nazwisko? Nie ma? Nie ma nazwiska. Marsylia Cazzo, taki jest sponsor. Wiara? Nie, nie, no nie, no kanonierzy! Koda Sport dostanie na event. L G B T wersja kanonierzy dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wyleciała krówka. O! Manchester United, Gold! No wreszcie, kurna! Idziemy w dobrym kierunku. Uwaga, domówka! A, Snapdragon Man United. Bez nazwiska niestety, a szkoda, bo fajnych mordeczek jest kilka. <clears throat> No wiara, wiara jest w nas, mistrza Polski nadejdzie czas. Oby, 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 oby. Daj no Real Madryt? Nie, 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 nie. Żaden Real Madryt. Palace? Crystal Palace? Dziękujemy. Crystal Palace! Ale domówka chociaż. Ej, ale jest ładnie zrobiona, chyba w ogóle najładniej z tych wszystkich. To w kamerze tego nie widać, ale z tyłu jest takie fajne, nie wiem, takie wygrawerowane, przewiewne coś. Jakbym w tym usiadł na osiem godzin, tym się nie zapocił jak świnia. No to wio. Ja. No to jest Spotify! Spotify! Tak jest, kurwa! Dobra, wracamy! Tak bardzo jak jeszcze nigdy nie wróciliśmy. <laughs> Nieustawione! Naprawdę! Losową paczkę wziąłem i w ostatniej jest! Uratowany, hojny. Z tego roku. Aaaa! Bez nazwiska! Mógł być Robert, mógł być Jamal, ale nazwisko można podobno samemu sobie dograwerować w momencie, jak jesteś na stadionie. To chyba kosztuje dziesięć albo dwadzieścia euro, nie pamiętam ostatnio, jak byłem, ale, ale można. Więc jak będę, to sobie coś wkleję. Mmm, no kurna. Teraz wygląda, jakbym grał w Barcelonie U siedemnaście i tam pomału Hansi Flick już na mnie patrzy. Czy dam radę na lewej obronie.
Rodri's on fire, dwadzieścia dziewięć ka. Poświęciłem dwieście trzydzieści tysięcy monet na tę jedną, jedyną nieprawdopodobną ikonę na koncie R T G. Więc proszę o cokolwiek innego <laughs> haha, niż bramkarz! O cokolwiek innego niż jakiś Madryczak. Cokolwiek sympatycznego na skrzydło, na napad, na S P O, kreator, wizjonator, banger, siekiera goniąca siekierę. Na zdrowie! Na zdrowie i oby było dobrze! osiem dziewięć ikona? Mężczyzna jest dobrze? Nie, na prawej obronie nie! Ajajaj. I to jest Zambrotta. I to jest świetny piłkarz! Ale czy ja chcę Zambrottę? No nie, no nie, nie, nie. No nie na koncie R T G, ja potrzebuję bramek, wrażeń, możliwości strzeleckich. Make, Makelele byłby spoko. On kosztuje dwieście sześćdziesiąt ka, to jest, to jest banger traf na koniec dnia. Ale do końca dnia jeszcze bardzo daleko, no niestety. Kurna! E, tu skład zbudujemy, nie, po, pozostawiam te karty. Reijnders niech sobie idzie. Wrócimy na to konto jutro czy pojutrze, a póki co niech te O P gówna idą w zapomnienie na licytacji. To świetnie, że mam Hakimiego i mam Zambrottę. Właśnie dokładnie tego potrzebowałem.
Ej, Hakimi ma R M! On będzie jakiś najgorszy na świecie na L M? Na R M? Nie. Eli zaraz ugrał się bardzo sympatycznie, szkoda mi go wyrzucać. Niech Hakimi gra na R M, chyba że ty możesz grać na R M. Nie możesz grać na R M. A, fuck! Dobra, wrócimy do tego. Paczka na przełamanie, co by nie było zbyt komfortowo, ale uroczyście. I'm the captain fucking now player pick. I nie tylko. sto monet z walkoutem. O! Na R W! O, myślę, że Lamine Yamal, to jest Bukayo Sakara i to jest straszne. Niestety, brak eventu, brak Lamina, bardzo złe. I player pick, uuu, inform, not bad, not bad. Sadio Mane, to się raczej nigdy nie przyda. Natomiast tu by się przydał jakiś geniusz do Martina Ødegaarda. Na zdrowie. Tej! Przepraszam bardzo, wczoraj był, wczoraj był yy, patch na błędy wizualne. Jest rekordowa ilość błędów wizualnych od wczoraj, odnoszę wrażenie. On już tu z nami był, od samego początku, schowany za tą białą światą, jakby... O co tu biega? O, Bruno Guimaraes. O, Jezus Maria. Podstawowa paczka bohatera, oto ciekawe. Niegwarantowany Cordoba, Hamsik, nie. Kolega postawił na cień zabawy, na zdrowie. Mężczyzna czyż nie? Oj, tuż tak. Na S O. O! To nie jest Carragher. To jest Ricardo Carvalho. Nie widziałem, żeby trafił go ktokolwiek z was na antycypacji. To jest uczciwy deal, szczerze. Powinien być warty z dwieście pięćdziesiąt kapsli, nie sądzisz? Paralluelo, Reijnders, Frenkie de Jong, Nico Magic, Pina, Mbappe, klasycka. Jaki event jest jutro? Jutro event będzie w nawiązaniu do F C Pro Open. To ludzie mogą tracić troszeczkę motywacji, a tego byśmy nie chcieli. Christo Stoiczkow. Pierwsza bramka dnia. Brawo, Parrot. Oj, ten Parrot ma trochę większą sylwetkę niestety niż bym chciał. Go Parrot! Finesse! Ty, on przesunął trzy godziny wcześniej. Klasyk, klasyk. Bieganie za samą Paralluelo przez pół boiska. Gratuluję. Jest. Jest! Corner z TikToka! Brawo, brawo, brawo. Ale gramy na prawdziwego śmiecia w pierwszym meczu już. Pół na pół, ale jakieś tam było. <laughs> Haha, ale mnie nie ma. Znaczy, nie, żebym graczy wyzywał, bo to jest wina jej, ale wiesz, o co chodzi. Się nigdy nie powinno wydarzyć. Christo Stoiczkow. Hej, Szymo. Za każdym razem już od e, dwóch lat? Od dwóch lat? Stoiczkow! A, pustą bramkę. No jeszcze jedną pauzę bierze, no po co? Po co tyle tych pauz na Rivals? Ole, Christo został brutalnie podwojony.